Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, w nowym odcinku, w nowej serii filmów z cyklu wiadomości ze świata elektromobilności. E, zatytułowałem tą serię roboczo E V News. Jeżeli macie jakieś inne pomysły na, na tego typu program, to możecie napisać w komentarzach, jeszcze może to zmienimy. Już od dwa tysiące dziewiętnastego roku miałem w planach zrobić coś takiego, zrobić serię filmów z wiadomościami, ponieważ często do mnie piszecie, wysyłacie mi różne linki, różne artykuły, różne ciekawostki właśnie ze świata elektromobilności, tylko nigdy nie miałem na to czasu. A z racji tego, że panuje teraz koronawirus i mamy więcej czasu, siedzimy w domu, to stwierdziłem, że to jest najlepszy moment, żeby rozpocząć właśnie taką serię. Ten pierwszy odcinek będzie odcinkiem pilotażowym, będzie króciutki i tutaj chciałbym Wam po prostu pokazać, na czym to będzie polegało i planuję wypuszczać takie odcinki w każdą niedzielę, czyli w całym, przez cały tydzień, e, będę zbierał różne materiały, w sobotę będę opracowywał i w niedzielę będzie pojawiał się film na moim kanale. I tutaj też chcę zaprosić Was, tak jak do tej pory część z Was wysyła do mnie różne informacje, linki, to proszę Was teraz, możecie to robić i ja wtedy będę mógł to pokazać wszystkim widzom, bo nie każdy ma czas, ja sam wiem z własnego doświadczenia, że nie każdy ma czas, żeby, e, wyszukiwać różne informacje i fajnie jakby było takie miejsce, gdzie można wszystko mieć w pigułce i takie najważniejsze informacje ze świata elektromobilności w jednym miejscu. Nie przedłużam już dalej, zaczynamy pierwszy odcinek E V News. Zapraszam do oglądania. Pierwszą informacją jest to, że Tesla w końcu osiągnęła okrągłą liczbę miliona wyprodukowanych samochodów. Tak, mamy już milion samochodów na świecie, no może nie milion, bo weź, biorąc pod uwagę, że jedna Tesla poleciała w kosmos, e, i dziesiątki tysięcy zostały skasowane, no to może, może miliona jeszcze nie ma, e, aktualnie na świecie, ale Tesla wyprodukowała już ponad milion samochodów elektrycznych. Tak jak widzicie teraz na przebitkach, w momencie gdy wyjeżdżał milionowy samochód z fabryki, było to mocno celebr-, celebrowane. Zastanawiacie się pewnie, czy milion samochodów to jest dużo? No bo jak sobie spojrzymy na cały świat, no to co to jest milion samochodów? Jak w Polsce mamy prawie czterdzieści milionów Polaków, to co to jest milion samochodów? W porównaniu do Volkswagena jest to niewiele, ponieważ tylko w dwa tysiące dziewiętnastym roku Volkswagen wyprodukował prawie jedenaście milionów samochodów. Tesla ma ambitny plan, żeby w dwa tysiące dwudziestym roku wyprodukować aż pół miliona samochodów, więc drugi milion samochodów podejrzewamy, że nastąpi gdzieś w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I tutaj widać, o, o jakiej skali produkcji zaczynamy mówić, więc Tesla i inne koncerny muszą prawdę zacząć traktować poważnie. Jeżeli mówimy o produkcji samochodów, to mogę powiedzieć, że Tesla rozpoczęła w końcu dostawy Tesli Model Y w Stanach Zjednoczonych.
Więc w końcu jest nasz upragniony model Y. Ja nie mogę się doczekać, bo sam planuję zakup modelu Y, nie modelu trzy, nie modelu S, nie modelu X, tylko modelu Y, bo dla mnie jest idealny ten samochód. E, tutaj odsyłam Was do mater- materiału, który macie tutaj na górze podlinkowany. Jest to właśnie moje porównanie Tesli Model trzy do Tesli Model Y i z tego materiału dowiecie się więcej, co nowego będzie w Tesli Model Y. Ciekawe jest to, że w ostatnich dniach YouTube jest zalany różnymi film, filmami yy, ze Stanów Zjednoczonych, z recenzjami samochodu Tesli Model Y, yy, czy też z jakimiś yy, relacjami z dostawy, z odbioru, więc w internecie jest tego mnóstwo. Jeżeli chcecie zobaczyć szczegółowo, jak wygląda samochód, to też yy, zapraszam do wpisania w YouTube Tesla Model Y i wyskoczy Wam tego po prostu mnóstwo. Według organizacji I I H S, która zajmuje się sprawdzaniem bezpieczeństwa pojazdów, Tesla Model trzy została wybrana najbezpieczniejszym samochodem elektrycznym. I tutaj widzicie teraz ocenę z poszczególnych zderzeń, z poszczególnych testów i Tesla, jak to Tesla, jak to generalnie samochód elektryczny, wpadł bardzo dobrze. Pod filmem macie link do tej strony, możecie sobie zobaczyć szczegóły, tutaj można sobie rozwinąć i zobaczyć, jak w danym parametrze wypadła Tesla. Mamy tutaj też filmik, który pokazuje zderzenie Tesli i widać na tym filmie, że kabina jest praktycznie nienaruszona w środku, co sprawia, że Tesla jest bardzo bezpiecznym samochodem. Pamiętajmy, że w samochodach elektrycznych zazwyczaj akumulatory są instalowane w podłodze, więc mamy solidną konstrukcję na długości całego samochodu, która chroni nas przed zgnieceniem, niezależnie od tego, czy zderzymy się czołowo, tak jak teraz widzicie na filmiku, czy coś wjedzie w nas od boku, czy od tyłu. To sprawia, że e, samochód jest o wiele, wiele bardziej bezpieczny od pojazdu z napędem konwencjonalnym. Tutaj przykładowo widzimy właśnie uderzenie od boku, o którym przed chwilą mówiłem. Zachęcam Was do przejrzenia sobie tego testu. E, tutaj są naprawdę ciekawe zdjęcia, ciekawe filmiki dotyczące właśnie różnych crash testów Tesla Model trzy. Jak podaje portal Elektrowóz, w Czechach na początku marca rozpoczęła się produkcja elektrycznych Hyundai Kona. I to jest dobry znak dla tych, którzy zamówili albo chcą sobie zamówić, raczej którzy chcą sobie zamówić e, Hyundai Kona elektryczną, ponieważ dostawa nastąpi pewnie o wiele szybciej. E, w tym momencie jest produkowanych około sto pięćdziesiąt egzemplarzy dziennie, co daje około trzy tysiące sztuk miesięcznie. Oznacza to, że w tym roku z czeskiej fabryki powinno wyjechać około trzydzieści tysięcy sztuk tego modelu, a do marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego celem jest trzydzieści pięć tysięcy nowych samochodów. Ja Hyundai Konę osobiście darzę dużym szacunkiem, bardzo lubię ten samochód, jest bardzo wygodny. Miałem okazję sprowadzić jeden egzemplarz ze Szwajcarii, możecie sobie tutaj na górze zobaczyć podlinkowany film. I uważam, że to jest bardzo dobry samochód i gdybym dzisiaj miał wybrać coś innego niż Tesla, to wiecie co, bym się wahał chyba. Po moim ostatnim teście Nissana Leafa drugiej generacji zastanawiałbym się, czy wziąć Nissana Leafa, czy Hyundai Konę, ale myślę, że bym bardziej się przekonał do Kony. To jest naprawdę samochód wygodny i ma przede wszystkim duży zasięg, bo jesteśmy w stanie zrobić czterysta kilometrów bez problemu. To jest zasięg porównywalny do, do Tesli. Jest trochę mniejszy, ale, ale jest bardzo porównywalny. Tak jak widzicie, ogniwa pochodzą z polskiej fabryki L G Chem w Kobierzycach. Na koniec jeszcze jedna informacja. Pewnie wiecie, że Elon Musk głównie komunikuje się za pomocą Twittera i czasami zdarza się tak, że odpowiada na różne pytania różnych użytkowników. I tutaj akurat Elon Musk odpowiedział na tweeta Tesla Unity, gdzie Tesla Unity zapytała się, czy e, przewiduje możliwość sprawdzenia e, żywotności akumulatora dwunastowoltowego. Elon Musk odpowiedział tak. To oznacza, że może wkrótce w Tesli pojawi się możliwość sprawdzenia poziomu naładowania akumulatora dwunastowoltowego, co często bywa problematyczne, ponieważ nie wiemy po prostu, w jakim stanie, w jakiej kondycji jest nasz akumulator dwunastowoltowy, czy nie trzeba go może podładować, więc dobrze by było mieć taką możliwość, mieć możliwość podglądu na, na ekranie. Dodatkowo klub z Doliny Krzemowej zapytał, czy będzie możliwość przeglądania nagranych plików z kamer w Tesli, jeszcze w Tesli, ponieważ e, w tym momencie wszystko, co nagrywa się na kamerach w Tesli, e, żeby to obejrzeć, na przykład podczas wypadku drogowego czy jakiegokolwiek innego zdarzenia, musimy wyciągnąć pendrive'a, włożyć go do komputera czy, czy do telefonu podpiąć i wtedy dopiero możemy sprawdzić, co się nagrało. I w przypadku, gdy mamy wypadek i musimy policji pokazać, kto jest sprawcą albo jak, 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 jaki był przebieg wypadku, no to bywa to problematyczne i najwygodniej byłoby móc pokazać policjantowi jeszcze z poziomu ekranu to, co się nagrało na naszym pendrive'ie. I Elon Musk odpisał, że przedyskutuje to z zespołem, więc też miejmy nadzieję, że niedługo Tesla wprowadzi możliwość przeglądania nagranych plików jeszcze z poziomu ekranu. Kolejną nowością, choć już tak naprawdę projekt ten został opublikowany jakiś czas temu, ale muszę po prostu to poruszyć, bo uważam, że warto, żeby, żeby jak najwięcej osób się o tym dowiedziało. Jest ekoen, czyli stacja ładowania pojazdów elektrycznych, ale niezwykła stacja ładowania pojazdów.
Może część z Was oglądała mój film z otwarcia ekoenu, ale mamy moc całkowitą stacji ekoen czterysta kilowatów. Maksymalna moc ładowania jednego pojazdu od maja będzie wynosiła trzysta pięćdziesiąt kilowatów. I co ciekawe, w tym momencie na rynku nie ma tak naprawdę samochodu, który przyjmie tak dużą moc, więc widzicie, ta stacja wyprzedza nawet y, cały rynek i tak jakby wytycza nowe standardy, nowe granice. Mamy tam pięć stanowisk, możemy pięć samochodów naraz ładować. Mamy też y, możliwość skorzystania z restauracji, z punktu gastronomicznego czy strefy relaksu. I płatność jest bardzo wygodna, ponieważ płacimy kartą przy zapłatomacie albo w kasie, tak jak na stacji benzynowej. Na tej zasadzie. To by było na tyle, tak jak mówiłem dzisiaj króciutko na wstępie. E, chciałem zrobić pierwszy odcinek, żeby zobaczyć waszą reakcję, zebrać opinię, czy wam się to podoba. Może chcielibyście coś jeszcze wnieść do tego. Chciałbym, żeby to było tak jakby nasze wspólne. Jeżeli macie jakieś pomysły, jakieś ciekawe sugestie, to dawajcie mi, a ja będę się starał to przekładać i tworzyć jakieś ciekawe materiały, z których będziemy mogli korzystać wszyscy razem. Materiały, które dzisiaj Wam przedstawiłem, nie były najświeższe, ponieważ w ciągu ostatniego tygodnia wiele nowych ciekawostek się pojawiło w internecie, ale specjalnie zrobiłem taki odcinek z bardziej zaległymi sprawami, które wcześniej przygotowałem, ale nie miałem czasu nagrać, po to, żeby od razu po tym nagraniu i po publikacji tego filmu usiąść do e, przygotowywania kolejnego odcinka, który pojawi się już w przyszłą niedzielę. Więc jeżeli macie jeszcze jakieś ciekawe informacje, coś znajdziecie ciekawego, to po prostu podeślijcie mi na maila. Pamiętajcie, w opisie na samym dole jest mój mail i działamy. Cieszę się, że w końcu to zrobiłem, bo planowałem to już od ponad roku. Po prostu rozpoczynamy nową serię. Dziękuję za oglądanie E V News. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.
Wanna feel everything, everything, yeah. Everything, everything, yeah.